Ta noc przebiegła spokojnie. Mimo wszystko czułam, że ciemne chmury zbierają się nad miasteczkiem, które obiecałam chronić. Jednak zło, gdziekolwiek się czaiło, musiało poczekać, bo tego dnia przyszło mnóstwo klientów. Jestem Magda, Magda Jaworska. Na co dzień pracuję w ubezpieczeniach, ale po godzinach zakładam swój kostium i przeistaczam się w SuperCUK. Jako superbohaterka potrafię przewidywać przyszłość. Dzięki temu chronię mieszkańców miasta przed złem.
To jedyny taki produkt na rynku. Ma pan holowanie do 2000 km w Europie i pojazd zastępczy, bez konieczności wykupienia AC i bez limitu wieku pojazdu. Więc myślę, że na pana wycieczkę do Chorwacji jest to najlepsza opcja, jeżeli chce mieć pan czystą i spokojną głowę.
Trwały wakacje i wielu ludzi wyjeżdżało z naszej spokojnej mieściny, czując, że poza jej granicami nie chroni ich żadna niewidzialna moc. Czyli ja. Ktoś był w niebezpieczeństwie. Nie wiedziałam jednak kto, a jedynym tropem były majtki? No cóż, takie życie superbohaterki. Pora sprawdzić, kto z sąsiadów nosi majtki w paski. Nowa bluzka?
Tak, kupiłam wczoraj.
A to jakaś specjalna okazja?
Mam randkę.
Naprawdę? Z kim?
A, wiesz, nie znasz.
O Jezu, spadło.
Ojejku. Proszę.
Dzięki. Super, to słuchaj, w takim razie baw się dobrze.
Ale torebka.
A, dzięki. No, to pa.
Mhm.
Ania z rodziną odpadła. Agata też. Pora na przystojnego sąsiada Tomka. Sprawa wymagała subtelności. Dlatego postanowiłam działać incognito.
Czemu się skradasz?
Nie skradam się.
I to akurat tutaj.
No to tak po prostu.
Czyli się przyznajesz.
Do czego?
No do tego, że się skradasz. No i ładny płaszcz.
A, dzięki. Przeciwdeszczowy.
A co masz pod płaszczem?
Nic.
Tak myślałam.
Agatka? Czekaj, ja się z nikim nie umawiałem.
Nie bez trudu, żenady i wątku na tle miłosnym znalazłam majtki z mojej wizji. Pytanie, jak Łotr będzie chciał zaszkodzić mojemu sąsiadowi?
Zalać.
Zalać. Zalać. Zalać. Disco! Disco! I'm singing and dancing in the rain. Disco! Zalać! Dobry, dobry kran. Lej, lej na sąsiada, lej. Zalać, zalać. Stop! Ach ty. Ach ty.
Życie to nie film akcji, w którym superbohaterowie ochronią twoje mieszkanie przed zalaniem. Dlatego pamiętaj, aby ubezpieczyć je od nieszczęśliwych wypadków.
Przyjdź do najbliższej placówki, zadzwoń lub wejdź na cuk.pl.
Doradcy CUK na ubezpieczeniach znają się jak nikt. W kilka minut przeanalizujemy oferty wielu towarzystw i doradzimy Ci najlepsze ubezpieczenie.